ALIREZA zszokował wszystkich, w tym Magnusa Carlsena, grając partię na 100% dokładności ze Stockfishem. Partia trwała 42 posunięcia i nie zakończyła się wcale jakimś suchym remisem. Poszło tutaj posunięcie G3, czarny zagrał D5, skoczek F3, więc ze zmienioną kolejnością posunięć, no ale przeszli tutaj panowie do dosyć znanego systemu. Jest to znany remisowcowy system. To znaczy często zdarzają się takie partie, że zawodnicy wybijają i jeżeli chcą odklepać jakiś remisik, to właśnie w to idą, no bo pozycja jest naprawdę bardzo, bardzo sucha i ciężko cokolwiek tutaj zamieszać. Natomiast Carlsen zdecydował się na skoczek C3, no i tutaj ALIREZA podjął wyzwanie, zgarniając piona na C4. I po pierwsze, reprezentant Francji wykazał się fenomenalnym przygotowaniem debiutowym, a po drugie pograł naprawdę przepięknie. Więc po co właściwie tego pionka się oddaje? Co ta koncepcja ma przynieść? Chodzi oczywiście o zajęcie centrum, więc to właśnie Carlsen realizuje, a ALIREZA po prostu kisi tego pionka, czyli czarny ma tutaj podejście takie, że okej, centrum jest w rękach białego, ale ja za to tutaj na hetmański mam pioneczka więcej, mało tego, może tymi pionami sobie pomaszeruję, więc jest okej. No i faktycznie, każdy ma tutaj swoje atuty. W partii hetman E2, czarny leci tymi pionkami i wieża D1, czyli widać, że Norweg szykuje się tutaj do uderzenia w centrum, a ALIREZA tak jakby miał to kompletnie wywalone. Skoczek BD7. No i teraz kurczę, co tutaj robić dalej? No bo goniec stojący na G7 naprawdę bardzo dobrze zabezpiecza czarnego króla. Więc no tutaj ciężko się przyczepić. Natomiast, nie wiem, jakieś E5, żeby tutaj przebijać się ruchem E6, no też śmierdzi, bo czarny po prostu to zignoruje, no i dodatkowo ma teraz potężnego skoczka w centrum. Więc właściwie zostaje jedna sensowna opcja, czyli zagranie D5. I na to ALIREZA był tutaj świetnie przygotowany. Zbił na D5. Jeżeli chodzi o jakieś bicie na B5, no to tutaj goniec sobie wejdzie do gry. Jeżeli skoczek się wycofa, no to bicie na E4 i no nie oszukujmy się, tego typu pozycja nie będzie przyjemna dla białego, ponieważ materialnie się to nie zgadza, a aktywność też jest tutaj po stronie czarnego, więc wszelkie atuty w rękach rywala. W związku z tym Magnus zagrał E5 z założeniem takim, że ten skoczek ucieka, no i wtedy następuje bicie na D5. No i faktycznie ta koncepcja Ma tutaj sporo sensu, ponieważ przy otwarciu tej przekątnej, no to goniec z G2 się pięknie tutaj aktywizuje i to faktycznie jest problem po stronie Firouzji. Natomiast Alireza wali tutaj posunięcie B4. Bardzo ładna ofiara figury. Bicie, odbicie i na czym w ogóle ta koncepcja się opiera? Otóż chodzi po prostu o to, że czarny ma tutaj 3 piony za skoczka wartego 3 punkty materialne, więc materialnie jest równowaga. Natomiast to nie jest koniec pieśni. Zawsze w takich sytuacjach trzeba wziąć pod uwagę, jaki potencjał mają te piony. Ponieważ piony będą w stanie faktycznie rekompensować stratę figury, ale tylko pod warunkiem, jeżeli one maszerują, jeżeli ograniczają możliwości figur przeciwnika. I tutaj zauważcie, że potencjał na maszerowanie tymi pionami jest naprawdę ogromny. Mało tego, przewaga czarnego jest tutaj w centrum, co mocno ogranicza figury białego. W partii skoczek B5, goniec D7, A4, no i tutaj nastąpiło bicie, więc jeszcze ten pion jest słaby, a mało tego, no czarny tymi pionami leci sobie dalej. I trzeba powiedzieć, że ten łańcuch pionowy czarnego jest naprawdę przepotężny. No tutaj figury białego, okej, no stoją sobie. Tylko co z tego, że sobie stoją, jeżeli kompletnie nie mają co atakować. Oczywiście też na ten moment jeszcze czarny nie może się rzucić tymi pionami dalej, no bo pojawią się po prostu słabości w jego obozie, no ale czarny sobie wrzuci tutaj figury do akcji, no tu trzeba na tego piona uważać, ale przygotuje po prostu to maszerowanie pionami prędzej czy później, więc biały no musi tutaj natychmiastowo kontratakować. No i Carlsen wybrał skoczek C6 z zabraniem piona B4. Faktycznie ma to sens, no bo pojawiły się jakieś dziury w tej falandze pionowej, co oczywiście jest rozsądnym podejściem. Natomiast czarny dalej ma tutaj duży potencjał. Skoczek D7. No i teraz ten skoczek będzie chciał przejść na B3, gdzie będzie oczywiście zarąbistą figurą, a jeszcze dodatkowo ten goniec z G7 się tutaj otwiera. Więc no, problemy po stronie białego są naprawdę ogromne. I to wszystko właściwie prosto z debiutu.
Więc ewidentnie reprezentant Francji odrobił tutaj pracę domową. W partii goniec C3, no to skoczek C5 i nastąpiło H4. Czyli Magnus ma świadomość, że tutaj jedyną jego szansą na przetrwanie jest kontratak na skrzydle królewskim. Na skrzydle hetmańskim w centrum on po prostu nie ma jak się bronić. Tych pionów jest za dużo. Są one nie do zatrzymania. Jedyne, co można tutaj zaatakować, no to właśnie król. Tym bardziej, że można wymienić gońca. No i w partii poszło skoczek B3 i tutaj zaczęły się dziać rzeczy, no, dla mnie niepojęte. To znaczy, jeden i drugi zawodnik grali tak perfekcyjne szachy, mając te 5 minut na zegarze, w tak złożonej pozycji, że to jest dla mnie jakiś odlot. Ja naprawdę po komentowaniu no, musiałem przysiąść, na spokojnie to przeanalizować, żeby zrozumieć, co się tutaj wydarzyło. A chłopaki zrobili to mając kilka minut na zegarze. No to po prostu rozwala mózg, ale to na spokojnie. Zaraz wszystko wam wyjaśnię, co tutaj zaszło i dlaczego. Natomiast tylko chciałbym wspomnieć, że turniej kandydatów na przykład, czy mecz o Mistrzostwo Świata są rozgrywane tempem 6-7 godzinnym, a partie wcale nie są jakościowo lepsze, a zdecydowanie są nudniejsze. Nawiasem mówiąc, turniej kandydatów będzie leciał o 20:30 czasu polskiego. Te partie będą startowały, a one mogą trwać 6-7 godzin, także dajcie znać, czy będziecie oglądali turniej <laughs> kandydatów do drugiej w nocy. No dobra, więc co się tutaj dzieje? Następuje bicie na G7 z następnym hetman E5 szach. I to jest dla mnie niepojęte, jakim cudem Magnus, nie wiem czy wyczuł, czy policzył, że faktycznie jest to najlepsza opcja prowadząca do obiektywnie równej pozycji, kiedy ta pozycja białego wygląda na kompletnie przegraną. No bo wisi ten skoczek na B4, wisi ta wieża na A1, więc straty materialne są nie do uniknięcia. No i w partii F6. Jeżeli chodzi o odejście królem, to tutaj okazuje się, że H5 jest niezwykle mocne. Ponieważ jeżeli tutaj nastąpi bicie, no to oczywiście dosyć klasyczny motyw. No i teraz kwestia wprowadzenia wieży do akcji, więc nawet ofiara na D5, później wieża D5, wieża G5 jest przypał. A co najmniej biały ma wiecznego szacha. Także król G8 tutaj nie wchodzi w grę, bo faktycznie z punktem G7 są problemy. No więc Alireza musi zagrać F6, w partii bicie na E6, no i bicie na B4. No i teraz wydaje się, że no biały za chwilę może się poddać, dwa piony w plecy. No ale faktycznie jednego piona tutaj odbija wieżą, a wieża na A1 wisi. No dobra, więc o co tutaj chodzi?
Ano chodzi o to, że jeżeli nastąpi bicie, jest szach, nie ma się czym zasłonić. Jeżeli król ucieka tutaj, no to kolejny szach. No i tutaj król ma oczywiście grubsze problemy. No może sobie uciekać dalej, no ale daleko nie ucieknie. Jeżeli natomiast król pójdzie w tym kierunku, no to co ciekawe, bicie na A8. Nie można odbić, no bo hetman F6 z matem. A jeżeli gdzieś tam ten skoczek będzie chciał wrócić do świata żywych, no to goniec D5. No i tutaj kompletna dominacja figur białego. Nawet <laughs> tego typu plan będzie tutaj prowadził do sporych nieprzyjemności. No ale wieża F7 oczywiście jest głównym zamysłem. I pamiętajcie, że to wszystko biały musiał mieć policzone no te kilka ruchów wcześniej, bo tu już nie ma kroku w tył. Jeżeli któryś z tych wariantów by się nie zgadzał, no to Magnus po prostu zostaje z wieżą mniej i może się poddać. Albo co najmniej z dwoma pionami mniej. Także no coś nieziemskiego. Ale Alireza też dotrzymuje tutaj kroku, a nawet prowadzi w tym wyścigu, no bo wieża A7. Faktycznie zabezpieczenie siódmej linii jest tutaj najlepszym podejściem i trzeba pamiętać, że cały czas ta wieża na A1 wisi, plus też jest pion przewagi. W partii wieża D1, wieża E7, no to tutaj wjazd na siódemkę, no i doszło do takich masowych wymian. I pamiętajcie, że cały czas biały ma tutaj piona w plecy, ale też cały czas pozycja obiektywnie w równowadze. Także no niesamowite, że Magnus był w stanie podjąć taką decyzję, no bo nie wierzę, że on to wszystko do końca podoliczał do tego 40 ruchu. Także intuicja nieziemska. No i teraz zobaczcie, co Magnus robi dalej. Goniec D5. Naprawdę bardzo jadowite podejście, bo jeżeli ten goniec zamelduje się na G8, no to piona z H7 nie ma jak bronić, no i pozycja czarnego się tutaj po prostu sypie. Ale Alireza to też nie jest zawodnik z pierwszej łapanki, więc znalazł fajną obronę, właściwie fajny atak. W partii szach i skoczek D2. I teraz nie można zagrać tutaj, no bo po prostu mat. Więc teraz cały czas trzeba pole F3 bronić, ale mało tego. Grozi tutaj przecież hetman F1 szach i jak król odejdzie, no to bicie na F2. Też jest to jak najbardziej groźne. Więc jedynym ruchem jest tutaj hetman A7. No i teraz co robi Alireza? Hetman E5. Zauważcie, że obaj zawodnicy mają już dosyć mało czasu, no ale jest hetman E5, podwisa tutaj goniec, podwisa tutaj pionek, tutaj zagrać no nie bardzo można, bo wtedy pole E4 biały puszcza, więc Magnus stwierdził, że hetman C5 sobie zagra. No i teraz w partii hetman G7.
Wygląda to posunięcie bardzo niewinnie, ale ma dużo sensu, żeby tutaj nie było szachów na E3, bo wtedy biały mógłby forsować wymianę hetmanów w jakiejś specyficznej sytuacji, także odejście bardzo sensowne. No i w partii hetman A5. Więc zauważcie, że Magnus broni się tutaj naprawdę kąśliwie, ale Alireza atakuje w jeszcze bardziej złośliwy sposób. Mianowicie poświęca tutaj piona ruchem A3. I tutaj stawka jest nie byle jaka. Wiadomo, że obaj tutaj zawodnicy są dorobieni już, ale no jednak 10 tysięcy różnicy pomiędzy pierwszym a drugim miejscem, to mecz finałowy, ale też bardzo ważne są te punkty w cyklu Champions Chess Tour, bo za zdobywanie odpowiednich miejsc zgarnia się punkty i można dzięki temu później awansować do wielkiego finału, a tam pula nagród to jest pół miliona, więc podobnie jak w meczu o Mistrzostwo Świata za przegranie. No chociaż to różnie bywa, bo tam w meczu o Mistrzostwo Świata no to jest tak 1-2 miliony euro zazwyczaj, przegrany dostaje 40%. Tutaj akurat różnie bywa, no ale to są już naprawdę solidne stawki. No i teraz A3. No i co zrobić? No hetmanem zbić nie można, bo leci goniec, więc zostaje bicie pionem. W partii C3 hetman A7 szach, król ewakuacja, hetman C5, więc tutaj goniec jest broniony, no ale pion idzie dalej. No i teraz grozi C1 hetman, no i później bicie na D5, chociażby. Tego typu problem jest. No i w partii szach król odszedł na H5 i to jest 40. posunięcie. I uwierzcie lub nie, ale do tego momentu Carlsen oraz Alireza lecieli pierwszą linią Stockfisha. Oni naprawdę zagrali idealnie do tego momentu. Magnus powinien zagrać G4, szach, żeby tutaj wkroczyć hetmanem. No i okazuje się, że faktycznie jest ta pozycja do przeżycia. Natomiast Magnus zagrał hetman F7, prawdopodobnie zakładając, że król musi podejść, żeby piona obronić, ale w partii H6 i po hetman D7 Magnus się poddał, no bo oczywiście hetman jest dorabiany, no i po prostu pozamiatany. Więc pierwsza partia meczu Alireza zagrał przepięknie, ale finalnie w wielkim finale przewalił i to Magnus został mistrzem.